Siemano, witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku z Need for Speeda. E, dzisiaj będziemy testowali naszego mm, Nissana G T R. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiem, że tam te moje ziomale zakosili tego Porszaka od szefa. I nie wiem, czy teraz ja będę tym jeździł, czy co. Chyba nie. Dobra. Wyścig, sprint, poziom wysoki. Jedźmy. Ścigaj się do mety. No to będziemy się ścigać do mety. Subaru. Ło, zobacz to, ten start. Ładnie ich odstawiłem. Niestety zakręty to musimy go bardziej na drift zrobić jednak. On jest za ciężki, a tutaj głównie wyścigi są na tych serpentynach. No właśnie. Ale i tak mnie nie potrafią dogonić. Zobaczcie, co ja robię z nimi. No, na zakrętach mnie doganiają, ewidentnie. I heja. Nie ma nikogo. Ale banał.
I to jest ciężki poziom? Masakra. To był banał. Tu jest drift. To, to mamy właściwie wszystko przejechane. Próby czasowej. Jasne, z przyjemnością. Trochę fabularnie pociśniemy to do przodu. Pobij rekord Magnusa. Uuu. Dawaj. Bo jakiś trofek nawet za to jest. Powinniśmy to zrobić. Aleśmy na początku zbłądzili. Ale ten Nissan jest wyjebany. Ale serpentynki tu są niestety. Nie damy rady. Leć, leć. No, to jest daleko. Ale to powinniśmy pobić bez problemu. Kurde, z tym driftem. Za sztywny jest. Musimy go trochę podciągnąć. Tu w tych terenach to jednak za mocne opony mamy. Znaczy za bardzo one są... A, no widzicie, co ja robię. On się ciężko prowadzi. Toporny jest. Potem wskoczymy do garażu, trochę go zmodyfikujemy. No ja mogę tego nie pobić. Taką jazdą.
Ciężko będzie. No i źle pojechałem. No to pięknie. Ale błąd, tyle sekund. No nie, no teraz to nie ma szans, żeby to pobić. Może mój Nissan G T R trzy pięćdziesiąt, no. Jeszcze to pobiję, no to jest nie do wiary. I to z palcem w dupie, nie? No ten poziom tutaj to jest tragedia. Misja zakończona. Tutaj nawet mamy drifty, to nie. Coś mamy z fabularki. A, do garażu. Wiem, co chcę zrobić. Opony mniej przyczep, mniej przy, na mniejszą przyczepność wrzucimy. Nie, wyglądu nie. Eee, prowadzenie zrobimy tak. Mniej. Bardziej w drift niech przejdzie, ale taki delikatny może. Dobra. Eee, nie wiem teraz. Dobra. Powinno wystarczyć to. Zobaczymy, jak będzie.
O, mamy time. A ta, tu mamy za mocny wóz. No a tu coś jest wysoki. No to zróbmy to, no. Przejedźmy się. Zobaczmy, z czym to się je, jak teraz to auto się będzie zachowywało. Mam nadzieję, że lepiej. Ja mi dzwoni, ale legenda ściga się do mety. Okej. Piękny jest mój G T R-ek. No już się lepiej prowadzi. Już jest bardziej sterowny. Będziemy chyba mogli nim wpadać w drifty. O, ale ci już tutaj zapierdzielają. Troszeczkę się ślizga. O kurde. Za miękko trochę. Wow, zobaczcie to, co się stało. Widzieliście, co się stało teraz? Ale nim rzuca, muszę go trochę jednak... Patrz, jak ci poszli. Ale przegrałem. Ale to przegrałem. Źle się prowadzi. Mieszam, mieszam. I nic z tego chyba nie namieszam.
Take your place so I can run circles around you.
Coś się tu s... Jezus Maria, powtórz. Sorry. Ale mikrofon mi się odczepił. Ech, ludzie. To jest jak się na żywca nagrywa. Weź udział w sprincie z Amy. Legenda na koła.
Take your place so I can run circles around you.
Zajmuj miejsce. Jedziemy. To jest znowu co innego, kurwa, przecież. A, to Emi z tym się ściga, to co inne jest, kurwa. Kurwa, za miękki jest. Teraz mi już spierdoliła. Zobacz, ale jaką ma moc mój. Ale nie daje. A, bo to jest ten poszczak od tego, kurwa. Ale teraz zrobiłem. Piękny unik. Tutaj błąd. Drafting. Gonimy. Patrz, nie dam rady. Przegrałem. Rzuca mi nim za bardzo. Cholera, nie jestem zadowolony z tego auta. Fucking hell. Nie o to chodziło. Sukces? No w porządku, chyba nie miałem wygrać. Dobra, co my tu jeszcze możemy zrobić? Hmm. Coś nowego jest? Nie. Gdzie są te? O, dobra, tu się teleportujemy do bunkra, co tam u nich słychać?
Dude, check this out.
You have much to learn, young grasshopper.
<laughs> How'd you know I was there, man? I thought you were meditating.
I was visualizing. Besides, meditation is about being more present, Spike. I'm drifting off into oblivion.
You get plenty of time for that behind the wheel, man, I'm sure.
Yeah, I do. What's your point? Hmm?
You don't sit on your comfy ass mat getting present before a race, man.
No?
No, you get pumped, blast some tunes or something, man.
Pumped. Okay. Check that out.
Okay, so you're halfway there.
Mm-hmm. You know about Ken Block, right?
Uh, again with the block, man.
Hoonage for days, son. Dude's got some crazy videos.
Oh.
Gymkhana tubes have over a hundred million hits. It's like, it's like watching an action movie, except it's real, you know? <laughs> Yeah, you've probably seen this already, but always worth checking his latest stuff. Hmm. I, <laughs> I'll text you the link. Yeah, consider it inspiration. Mm. And we'll separate the man from the boys. <laughs> Yeah. <laughs> Come on. Mm. Hold on to that strong grips, huh? <laughs>
No, Gymkhana będziemy driftować, ale to nie tym wózkiem, kurna.
Yo, it's Ames. Okay, I've had my fun.
Znowu jakieś coś tam wpadło.
Your turn.
O.
Play nice with Nakai-san's car, you hear me?
Próba czasowa.
Later.
Spróbujmy, no. Chociaż teraz już chyba powinien się skupić tylko i wyłącznie na fabule. Tak też myślę. Dotrzyj do mety w ciągu trzech minut i dziewięciu sekund. Dobra, ciś.
Nie no, rzuca tym autem niemiłosiernie, ty. Policję już zgubiłem, no. Ta policja to jest, ja pierdzielę, masakra po prostu. Jadę jak ciota. Kurde, w ogóle tego auta nie czuję. Już tak zjebane te sterowanie.
Yo, man, I gotta get out of the city. Cops are all over me for some reason.
Hey, you guys there?
Yeah, I was just saying I'm thinking of heading up to El Rey.
Puknij się.
Shred some toge or something.
Hmm, that sounds all right.
You wanna join?
Yeah, why not? I can use a break. When you headed up?
I co z tego, że auta nie czuję, jak i tak, i tak daję radę.
Uh, soon.
Okay, well, let me tie a few things off here.
Z tym poziomem trudności.
Cool. See you up there.
Yeah, see ya.
Okay, dude, look. The cops are angry about something, so you should head up to El Rey, too. We'll be able to get some peace up there.
Kurwa, nie wiem, co można zniszczyć, co nie.
All right. Later, bro.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Nie wiem. Co ja zrobiłem nie tak? Ach, coś pominąłem. Zatrzymany, ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? Pogubiłem się w ogóle totalnie. Nie ogarniam teraz. Ale mi wzięli. Nie chciałem powtórzyć wyścig po prostu, no. No ale nie, nie dane mi było. Nie no, wychodź. Aha, bo, albo nie, czekaj. Nie. Mhm. Zrobimy mimo wszystko, albo nie, tak. Standard tu i, i tak zrobimy. Dobra, teraz możemy wyjść. Może teraz się będzie lepiej prowadzić, bo to jest tragedia.
Dobra, ostatni wyścig i może coś fabularnego. Mamy coś tu? Jest tu coś. Hmm. Czemu nie mam legendy? Nie wiem, bo to mam zaliczone, czy co? Magnus Walker zna najszybsze trasy przez Ventura Bay. Nie, to znowu jest... Nie, ja chcę jechać, nie chcę to w takim bądź razie pierdolę to. Hmm. Niski. Driftuj. Sprawdźmy, jest niski poziom, ale auto nie mam do driftu. Znowu zmieniłem, znowu zła decyzja. Ten odcinek nam nie idzie totalnie.
Okay, clock's ticking. Get ready to roll.
Kurde, tu jest wąsko, a te auto jest tak niewyczute przeze mnie. Teraz znowu zmiany wprowadziłem, to wiesz, nie? <laughs> Kurwa, ten odcinek to jest pasmo niepowodzeń. Kurwa, no. Źle się dzieje, mówię wam.
trzynaście tysięcy, może się jakimś cudem uda ten niski poziom zrobić i zapomnieć. O, jest. Dawaj. <laughs> Masakra. No i się udało, to najważniejsze. Spróbujmy jeszcze jeden wyścig teraz, żeby naprawdę zobaczyć ten wóz w prawdziwej okazałości. Mamy my w ogóle jakieś wyścigi? Albo już nie. O, sprint to wyścig. Wystartuj nim w tych zawodach. Aha, no dobra. E, czyli de facto ja zostały mi tylko same drifty. Kurna, nic tutaj innego nie ma. Do jazdy w terenie nie ma nic. Spróbujmy jakiś niski poziom driftu. Nie, to wysoki to nie ma szans. Wysoki to już zostały same te. Średni. Średni to już są same grubasy. A tu jest bunkier, to nic. Średni. No dobra, no to kończmy to w takim bądź razie. Udajmy się do garażu yy, i zakończmy ten jakże nędzny odcinek dzisiejszy. Nic się nie udawało, nic. Biorę teraz, będę przerabiał moją Hondę na drifta i będziemy śmigać drifty. Nic, trzymajcie się. Na razie, hej.